W piątek 12 marca odbyło się spotkanie poświęcone problemom zgłoszonym przez mieszkańców ulicy Nowej. W spotkaniu udział wzięli przedstawiciele wykonawcy, inwestora, włodarze Kcyni oraz mieszkańcy. Mieszkańcy wspólnoty przy ulicy Nowej 1 zgłaszali problem z zbyt wysokim poziomem chodnika przy ich posesji.
Mówię, żeby on sam mógł wjechać, tam jest łagodniej, tylko chodzi teraz o kwestia, czy no jeżeli tak.
Jeden z mieszkańców prosił także o wybudowanie odpowiedniego zjazdu dla osoby niepełnosprawnej. Jak sami Państwo widzicie na naszych zdjęciach, spotkanie lustracyjne odbyło się na posesji. Dotyczyło również sławnego wejścia na posesję. Po długich negocjacjach udało się wypracować wspólne stanowisko do przebudowy wejścia na posesję prywatną oraz wybudowania chodnika przy wspólnocie mieszkaniowej przy ulicy Nowej. Innym bardzo istotnym problemem jest odpływ wody deszczowej, gdyż na ulicy Nowej nie przewidziano budowy kanalizacji deszczowej, a jedyne studzienki znajdują się na wysokości ronda. Bardzo często zdarza się tak, że woda deszczowa zalewa posesję mieszkańców i dlatego mieszkańcy prosili o interwencję również i burmistrza Kcyni Marka Szaruka. W drugiej części ulicy trwały cały czas negocjacje, które udało się wypracować. Szukano także rozwiązań przy przebudowie wejścia na posesję przy ulicy Nowej. Miejmy nadzieję, że wspólne spotkanie zakończyło się sukcesem, tak jak podkreślili to uczestnicy spotkania. O stanowisku w tych sprawach poprosiliśmy Panią wiceburmistrz Bognę Adamską.
Jaki był cel dzisiejszego spotkania tutaj na ulicy Nowej?
Panie redaktorze, dzisiaj spotkaliśmy się po raz trzeci w związku z dwoma problemami, które wystąpiły w trakcie realizacji inwestycji. Pierwszy z problemów dotyczył wyjazdu z nieruchomości, dostosowania tego wyjazdu dla osoby niepełnosprawnej, a drugi problem to jest podniesienie chodnika, które uniemożliwia prawidłowe jak gdyby funkcjonowanie furtki i wejścia do drugiej nieruchomości. Dzisiaj jest kolejne, tak jak już wspomniałam, trzecie spotkanie i w tej chwili inwestor, którym jest Zarząd Dróg Wojewódzkich, przedstawiciel inwestora wraz z wykonawcą rozmawiają z mieszkańcami w celu wypracowania już dzisiaj, mam nadzieję, ostatecznych rozwiązań w tym zakresie.
A kiedy możemy poznać oficjalne uzgodnienia, które tutaj zapadły?
Oficjalne uzgodnienia będą znane, jak otrzymamy informacje od przedstawiciela Zarządu Dróg Wojewódzkich.
W dniu dzisiejszym otrzymaliśmy zapewnienie od strony inwestora na wnioski, które żeśmy poruszali na spotkaniu w urzędzie, dotyczące wykonania chodnika dla osoby niepełnosprawnej w celu możliwości jego wyjazdu z posesji oraz postawienia murku oporowego w celu zabezpieczenia skarpy przed rozmyciem.